Dobra, dawaj prawdziwą historię McDonalda. Jak się zaczęło z tym fenomenem?
Zdrady, złamane umowy i bezwzględny biznes. A to wszystko w cieniu złotych łuków i zapachu smażonego mięsa.
Co tam? Restauracja Złote Łuki, brzmi zarąbiście, nie? Ej, McDonald's aktualnie ma ceny tak ekskluzywne jak w jakiejś restauracji dobrej. To jest absurdalne. W ogóle się nie opłaca w Macu jeść w tym momencie. Kiedyś jeszcze było spoko. Miałeś burgerka, tam cheeseburgerka za 2-3 złote. Teraz? Daj spokój w ogóle. Nuggetsy ja sobie zamawiam na chatę, 5 dych płacę. What the hell?
Oto jak powstał McDonald's. Kiedy w latach 30. rodzina McDonald's przybyła do Kalifornii, nic nie wskazywało na ich przyszły sukces.
Oho.
Bracia Richard i Morris pracowali przy planach filmowych, a ich ojciec Patrick prowadził niewielką restaurację sprzedającą hot dogi. Mieściła się ona przy
Hot dogi są spoko, ale nie takie. Wystarczy ketchup, naprawdę. Nie wrzucaj tam nic więcej. Po co to psuć?
Sprzedającą hot dogi. Mieściła się ona przy legendarnej Route 66.
Głośniej? No fajnie by było, nie? Głośniej.
Interes szedł całkiem nieźle, więc rozszerzono ofertę o sprzedaż hamburgerów.
Byłoby spoko.
Co ciekawe, kosztowały one wtedy 10 centów za sztukę. Było to całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że nielimitowana dolewka soku pomarańczowego kosztowała
Czy w KFC warto jeść, czy nie? Znasz odpowiedź. Fast foody są do po prostu.
5 centów. Bracia, którzy zaczęli powoli przejmować interes po ojcu, musieli jednak przenieść biznes 40 mil na zachód. Nowo powstała restauracja mieściła się na ulicy San Bernardino i nazywała się McDonald's Barbecue.
No giga cichy ten film.
W 1948 roku, po kilku ładnych latach działalności, bracia dochodzą do odkrycia, że większość dochodów pochodzi ze sprzedaży hamburgerów właśnie. Postanowili więc
Robisz kurde hot dogownię, a ostatecznie burgery ci się lepiej sprzedają, ale te hot dogi musiały być gówniane.
zmienić model restauracji. Usunęli więc z niej popularne carhopy, czyli taki rodzaj stolików dla samochodów, i zaczęli przebudowywać cały lokal. Uprościli system zamówień, a także menu. Od teraz
<laughs> I jednego pracownika <laughs> przebrali za klauna.
z hamburgerów, cheeseburgerów, szarlotki, szejków oraz frytek. Kuchnia została ustalona
Ej, szczerze mówiąc, wolałem, jak menu było w trochę jednak mniejszym rozmiarze, bo teraz jest troszeczkę taki paradoksalny, mimo że masz większy wybór, to jest trudniej wybrać, bo jest tyle potencjalnie dobrych rzeczy, że w końcu ciężko jest się zdecydować. Na koniec dnia i tak zostaję przy tym samym, nie? Jem jakiegoś McChickena, nuggetsy albo ewentualnie podwójnego McRoyala. Nie ma innych wyborów u mnie. Nie ma.
hamburgerów, cheeseburgerów, szarlotki, szejków oraz frytek. Kuchnia została ustalona pod jak najwyższą efektywność, a restauracja miała stać się
Maksymalizacja efektywności. Ej, w McDonaldzie to oni teraz mają tam grubo, nie? Teraz tam maszyna normalnie ci wyświetla, że masz 7 minut na to, żeby frytki były dobre. Po 7 minutach trzeba je wyrzucić, bo już wtedy są niedobre. Albo normalnie wsadzasz bułę i po 30 sekundach ona wyskakuje jak z tostera, idealnie zrobiona taka, jaka powinna być. Tam wszystko maszyny już robią, stary. Pracownicy z Maka zaraz nie będą nawet memem, bo już ich nie będzie.
samoobsługowa.
12 grudnia 1948 roku lokal zostaje otwarty pod nową nazwą McDonald's. Kolejne sukcesy powodują, że bracia myślą nad dalszym rozwojem interesu. Wiedzą, że potrzebują nowego lokalu. Miał on zwiększyć efektywność, a do tego być bardziej atrakcyjny dla
Let's go. Ej, ale widać, że dużo lokali McDonalda nawet na początku XXI wieku inspirowało się tym oryginalnym takim, bo dużo maków w Polsce przez długi czas było zbudowanych na bazie takiego domu ze szpiczastym dachem. Teraz te maki to już są wszędzie powpierdzielane, głównie do jakiejś galerii czy coś, ale kiedyś McDonald's to miał taką budowę jak jakieś takie dojo. <laughs> Tak było.
klientów. Aby osiągnąć ten cel, zatrudniają Stanleya Mestona, architekta z Fontany. Zaczynają bardzo długi proces
Wiecie, co było OP w McDonaldzie za dzieciaka? Place zabaw. Oni mieli zawsze taką d***aną zjeżdżalnię, której się wchodziło takim parkurem piętrowym.
projektowania nowego lokalu. Na korcie tenisowym za restauracją rysują kredą na ziemi całą kuchnię i odtwarzają w niej kolejne to procesy produkcyjne. Jako wystrój wybierają przyciągające oko czerwono-białe płytki oraz kolorowe płachty stali. A do tego Meston proponuje im coś, co naprawdę będzie przyciągać wzrok. Żółte, niemal 8-metrowe łuki
Szczerze mówiąc, ten żółty kolor to mnie dalej wkurza.
ozdobione neonami. Przy okazji powstaje też pierwsza maskotka, czyli kucharz Speedy.
Ale spoko.
Poza wystrojem bracia chcą, aby restauracja naprawdę stała się fast foodem. Sięgnęli oni do kilku technik, aby skrócić wizytę klienta w lokalu. Poza niezwykle szybką obsługą, serwującą posiłki w niezbyt wysokich cenach, zaczęto
Niezwykle szybka obsługa. Powiedzmy, że jest więcej niż 5 osób w lokalu i już 20 minut czekasz w tym momencie na zamówienie. Przynajmniej u mnie tak jest. To jest jakiś absurd. Nie wiem, naprawdę. Prędkość wydawania jedzenia w McDonaldzie też spadła drastycznie.
zmieniać ustawienia sali dla klientów. Wyłączono ogrzewanie i klimatyzację.
Kiedyś faktycznie był fast food, teraz to nie za bardzo.
Ustawiono niewygodne krzesła, a nawet rozdawano napoje w stożkach, które wymagały ciągłego trzymania. Wszystko to, żeby klient spędził jak najmniej czasu w restauracji. Dzięki tym przewrotnym rozwiązaniom restauracja odnosiła coraz to większe sukcesy.
Double Beef. W sumie spoko nazwa. Taka zwykła kuźwa.
Na tyle duże, że mogła sobie pozwolić na otworzenie franczyzy. Kolejne dwie
Ja raz na 20 nuggetsów czekałem 40 minut. Jestem przekonany, że ci po drodze je zjedli i musieli nowe dorobić.
restauracje powstają w 1953 roku. Jedna z nich, znajdująca się w Downey w Kalifornii, istnieje aż do dziś. Jednak różni się ono nieco od reszty, bo też jej franczyza nie pochodzi od korporacji McDonald's, a od samych braci McDonald's, czyli jej założycieli, ale o tym trochę więcej później. W 1954 roku całym sukcesem zaczyna interesować się Ray Kroc. Sprzedawał on maszyny do szejków i był zdziwiony, że McDonald's używa aż 8 w jednym lokalu.
Oho.
Od razu bada sprawę i widzi potencjał restauracji. Spotyka się z braćmi i przekonuje ich do tego, że należy otworzyć lokale w całych Stanach. Bracia są jednak
Zawsze tak kuźwa jest. Pojawia się ten jeden taki Bobby Kotick. To jest Bobby Kotick. On węszy dolara Śmierdzi mu coś groszem i trzeba odpierdzielić.
Dopiero po zapewnieniu Raya, że to on bierze na siebie odpowiedzialność za ewentualne straty, przekazują mu oni prawo do zakładania restauracji.
Maksymalizacja. Ale mądry w sumie.
Mógł wybrać dowolny stan na terenie całego USA, poza Arizoną oraz Kalifornią.
Czemu?
Tam właśnie działali sami bracia.
A, okej.
Całym interesem miał zająć się Ray, a Richard i Morris mieli otrzymywać 0,5% od całego dochodu. Pierwsza jego restauracja powstaje w okolicach Chicago w
0,5%. To brzmi śmiesznie, ale jak to rozkręcisz, to to są absurdalnie duże pieniądze.
1955 roku. Zostaje ona pomalowana przez Eugene'a Wrighta. Stworzył on też paletę kolorów, której firma używa aż do dziś. Ray szedł za ciosem i otwierał coraz to kolejne restauracje. W ciągu 3 lat otworzył ich aż 102. W 1960
Myślicie, że McDonald's kiedyś zrobi jakiś rebranding? W sensie oni delikatnie gdzieś tam poszli w stronę tych takich modernistycznych, minimalistycznych logo, ale barw raczej nigdy chyba nie zmienią.
Coraz to kolejne restauracje.
Wydaje mi się, że to byłby strzał w kolano.
W ciągu 3 lat otworzył ich aż 102. W 1960 roku zaczynają pojawiać się pierwsze billboardy, a także całe
Ale w ogóle na przykład we Francji jest ponoć jakaś ekskluzywna wersja McDonalda. Taka, ona się chyba tam nazywa McDo. <laughs> To jest jakaś taka odklejka, no. Co w niej innego? W sumie to pewnie tylko kwestia tego, co otacza to wszystko, a nie jedzenia lepszego.
kampanie reklamowe. Kroc uważał, że marketing zawsze się opłaca, a pieniądze włożone w reklamy w końcu do niego wrócą.
Pewnie drożej jest.
Jak na tamte czasy było to myślenie bardzo nowatorskie.
Z drugiej strony do każdego kraju McDonald's trochę inaczej się dostosowuje. Tak jak we Francji masz taki bardziej właśnie ekskluzywny McDonald's, w Stanach masz totalną w***kę, bo ci ludzie wpierają wszystko jak leci. <laughs> To u nas masz taki McDonald's pomiędzy, gdzie musisz się trochę postarać, ale bez przesady.
Zainspirowało ono do wielu innych kampanii marketingowych, a także do założenia takich restauracji jak Burger King czy Taco Bell. Rozwój amerykańskich
Taco Bell to w ogóle są ci, którzy mają Pizzę Hut też, nie?
autostrad wpływa niezwykle dobrze na biznes. Podróżni często zaglądają do McDonalda, który oferuje zawsze jednolitą jakość oraz szybki czas obsługi.
Stary, tyle co tirowcy zostawiają w maku po drodze, to jest chory income.
W 1961 Kroc decyduje się kupić w pełni firmę braci McDonald's.
Chory.
Transakcja opiewa na 2,7 miliona dolarów, sumę, którą Kroc musiał pożyczyć u wielu inwestorów. Cały proces mocno nadwyręża relacje Raya z braćmi McDonald's. Jako że umowa dotycząca podziału zysków, mająca dać 1% przychodu braciom McDonald's, nie była pisemna, a ustna, Kroc nie dotrzymuje jej.
Oj.
Tłumaczy się tym, że nie wywiązano się z oddania mu pełnych praw.
Oj, oj, oj.
Jako przykład pokazuje on kilka restauracji McDonald's założonych przez braci poza systemem. Bracia zatrzymują swoją restaurację, jednakże tracą prawa do jej oryginalnej nazwy. Big M, bo tak zostaje nazwana, nie utrzymuje się jednak długo. Kroc otworzył naprzeciwko niej
No i zostali wydymani, nie? Ale przykre.
nowy lokal McDonald's, który osobiście nadzorował. Big M splajtowało w ciągu pół roku. Gdyby Kroc wywiązał się ze swoich umów, Potomkowie McDonaldów otrzymywaliby rocznie 200 milionów dolarów. Ale mimo tych problemów firma nie zatrzymuje się, cały czas dominując na rynku. Otwiera nawet Uniwersytet Hamburgerów szkolący nową kadrę do restauracji.
Ruthless business.
I po raz pierwszy pojawia się Ronald McDonald. W 1965 roku McDonald pojawia się na giełdzie. Tylko w jeden dzień o ponad połowę zwiększa swoją wartość. Poprzez zarządzanie i otwarcie się na klienta odnosi coraz większe sukcesy. Ceni też sobie zdobycie serca każdego Amerykanina. W Stanach, gdzie jest bardzo duży odsetek katolików, którzy w piątki nie spożywają mięsa, opracowany zostaje filet o fish albo hula burger z
<laughs> Nie no, te piątki bezmięsne to mam wrażenie, że w tych czasach to już większość ludzi i tak ignoruje.
ananasem i serem.
<laughs> Nieważne, czy wierzy, czy nie.
Ten jednak nie cieszy się aż taką popularnością. W 1968 roku w ofercie pojawia się legendarny Big Mac. Jest on dokładnie taki sam jak ten,
Big Mac jest giga overrated. Masz tak dużo lepszych kanapek od Big Maca, że to jest szok.
który możemy kupić teraz. Rok później McDonald's świętuje sprzedaż 5-miliardowego burgera. Jego kampania marketingowa dociera do każdego z 50 stanów
Ale marketing Maca jest dobry, trzeba im przyznać, cholera.
USA, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Wraz z otwarciem tysięcznej restauracji w 1968 zmienia się prezes McDonald's. Fred Turner, człowiek, który zaczynał jako operator grilla. Był gotów na każdy eksperyment, byleby tylko zwiększyć wydajność. To jego pomysłem było przecinanie bułek na pół, żeby tylko uniknąć ich sklejania. Dzięki temu manewrowi w czasie produkcji burgera oszczędzone zostały 3 sekundy. Również jego
<laughs> Ja pierdolę. Min-maxer prawdziwy. Ja pitole, jaki koks. Szanuję.
pomysłem była oferta śniadaniowa. Firma przynosiła zyski.
Dobra, ja nie rozumiem tego fenomenu. Dla mnie każda rzecz z oferty śniadaniowej poza frytkami wygląda obrzydliwie.
3 sekundy. Również była oferta śniadaniowa.
Nie wiem, nie trawię tego.
Firma przynosiła zyski. W 72 była już warta okrągły miliard, a 4 lata później już 3. Ale firma nie zapomina o społeczności. Zarząd wychowany jest jeszcze w starszych zasadach. Wierzy, że należy oddawać coś społeczności,
Wiecie, co było fajne? W McDonaldzie kiedyś była kawa za darmo do którejś tam godziny rano. I my mieliśmy blisko szkoły dworzec, na którym był McDonald's i się szło z rana po prostu po darmową kawę.
w której robi się biznes. Powstaje więc Fundacja Ronalda McDonalda. Zapewnia ona domy
No tego było, nie? Takie plastikowe boksy były przy kasach cały czas. Tak, były, no.
dla rodziców, których dzieci przebywają w szpitalach. Firma zachowawczo podchodzi jednak do niektórych pomysłów. Tak jak choćby w 1974 roku, kiedy zaproponowano otwarcie McDonalda w Nowej Zelandii. Rozmowy trwały przez wiele miesięcy, aż w końcu otworzono restaurację, która osiąga wyniki dużo lepsze niż te estymowane w prognozach. McDonald's szedł za każdym trendem, próbując jednak być zawsze o krok do przodu. W 1975 roku kopiują od konkurencyjnej Wendy's system drive-thru i implementują go u siebie.
No to Wendy's wymyśliło.
Rozpoczyna to erę
O proszę. Drive-thru jest zarąbiste. Komu się chce tam siedzieć w tym maku? Daj spokój. Albo zamawiasz na chatę, albo bierzesz w trakcie jazdy. Pójście tam jak do restauracji, ja się tam zawsze jakoś tak brudno czuję. Trochę mi wstyd, że tam jestem.
<laughs> I nie, że to jest jakieś miejsce brudne i złe, tylko tak wiesz, wszyscy przyszli wpijać jak świnie.
Od teraz co czwarte śniadanie w USA było spożywane właśnie w McDonald's. Inne restauracje stosowały agresywne kampanie marketingowe, czy też stosowały praktyki dumpingowe. Wszystko, byleby tylko powstrzymać rozrost złotych łuków. Nic z tego, bo tej siły nie dało się już zatrzymać. Lata 80. przynosiły jeszcze większy wzrost, ale też wiele nowych rozwiązań. Pojawiły się pierwsze produkty z kurczaka, zmienił się też styl restauracji,
Produkty z kurczaka w maku są dowalone. Naprawdę, są tak zarąbiste. Z reguły te kurczakowe rzeczy w ogóle w fast foodach są lepsze niż te wołowinowe, wieprzowinowe, whatever.
które stały się bardziej kolorowe, jednocześnie nieco plastikowe. McDonaldy zaczęły pojawiać się w środku miast, przy dużych ulicach czy przy centrach handlowych. Zaczęto korzystać z technologii modułowych, które umożliwiały błyskawiczne postawienie lokalu.
I to chyba był najlepszy ruch.
Pojawiały się zresztą one wszędzie na świecie. Do lat 90. McDonald's był obecny w 58 krajach. Jedyny problem, jaki posiadali, były braki kadrowe.
Nice.
Rozwiązaniem więc na to jest postawienie coraz większej ilości uniwersytetów hamburgera. Dyplom hamburgerologa, bo tak to się nazywało, trafia do coraz większej liczby pracowników. McDonald's pojawia się również w bazach wojskowych i szpitalach, a w latach 90. kolejne kraje
Oni aż tak szeroko poszli? Tego to nie wiedziałem.
otwierają się na złote łuki. W 1990 Chiny oraz w 1992 ten na Świętokrzyskiej w Polsce. Kolejki do lokali McDonald's w krajach za żelaznej kurtyny liczone były w setkach metrów. Sama firma kojarzyła się z dobrobytem i bogactwem. McDonald's stawał się prawdziwym gigantem. Pierwsze 10 tysięcy restauracji otwierano w 33 lata. Kolejne 10 powstało już tylko w 8 lat. Zaś teraz rocznie powstaje około 2000 lokali na świecie. To
Rocznie powstaje 2000 McDonaldów? <laughs> Czyli chcesz mi powiedzieć, że dzisiaj 6 się otworzy, tak? Świat jest dużo większy niż się wydaje, nie? Na pierwszy rzut oka.
około 6 lokali dziennie. Wszystko to właśnie dzięki rozwojowi na świecie w latach 90. McDonald's był w stanie otworzyć swoje restauracje wszędzie, dostosowując swoje menu do lokalnych gustów. Pojawiały się produkty koszerne albo halal. Wiele krajów Jadłem
Maka w Wielkiej Brytanii, jak byłem ostatnio. Obrzydliwy. Nie wiem, naprawdę u nas się starają.
lokalnymi burgerami, aby tylko przyciągnąć większą rzeszę klientów. To też lata 90. widziały najwięcej wpadek McDonalda. To próby wprowadzenia smażonych kurczaków, makaronów, pizzy czy taco
No nie no, gdyby McDonald's wprowadził spaghetti, to bym nigdy tego nawet przez szmatę nie ruszył. Tam nic wspólnego z pomidorami by nie miało to pewnie.
kończyły się makabrycznymi katastrofami. Próbowano wprowadzać produkty deluxe, które kierowane były do bogatszych obywateli. Eksperymentowano też z promocjami, jednak ich wprowadzanie powodowało jeszcze więcej zamieszania. Wtedy też konkurencja faktycznie stawała się problemem. Ślepe testy wskazywały, że konsumenci jednoznacznie stawiają McDonald's niżej jakościowo niż jego konkurenci
Fakty są takie, że jeżeli nazywasz knajpę królem burgerów, to dobrze by było, żebyś miał dobre burgery i tak się składa, że mają jedne z najlepszych, no. Tak jest, no. Tylko Mac, mi się wydaje, że ich nuggetsy są najlepsze na przykład. No, nuggetsy są chyba najlepsze w Macu. KFC ma te swoje kurczaki po prostu i one też są dowalone, ale KFC poszło trochę w róbmy więcej panierki i dawajmy im mniej mięsa, nie? I to czuć. Jak porównasz to sobie tak do 10-15 lat temu, jak było, jest duża różnica w jakości KFC. McDonald's ma zabawki, no teraz to takie chyba chujowe. Kiedyś to ja miałem takie radyjko, co muzyczkę puszczało. Pamiętam, że miałem jakieś Nintendo licencjonowane, miałem Luigiego plastikowego. No, były różne fajne zabawki w sumie.
Jak m.in. Burger King czy też Wendy's. Wraz z kolejnymi latami pojawiają się kolejne pomysły. Jednak McDonald's rósł w siłę głównie dzięki stałemu menu oraz stałemu kierownictwu. Dopiero lata 2000 przynoszą
No McDonald's ma chyba to, że eksperymenty eksperymentami, ale zdążyli zrobić już taki trzon menu, który każdy kocha, lubi i właśnie zamyka się na niego. Tak jak ja mówiłem, że zamawiam trzy rzeczy w kółko, to ludzie też mają te swoje kilka produktów, które już będą jeść i rzadko kiedy wyjdą poza to. Ja pamiętam, jak oni dodali, jak byłem w liceum, jakiegoś McTasty czy coś takiego, to była kanapka w ogóle z jakimś sosem sojowym. O kurwa. To było najobrzydliwsze gówno, jakie zjadłem. Tragedia.
zmiany, głównie oparte na nowych trendach czy nowych regionach, takich jak Indie. Wzrosła też automatyzacja, przez co wiele etatów zostało
O, kioski to jest najlepszy dodatek do tego Maka. Przysięgam, brak interakcji z tymi ludźmi. Mnie zawsze stresowało to, bo przez to, że fast food działa na takich obrotach, że oni tam drą się, wiesz, zapieprzają, żeby ci dać to jedzenie. Jeszcze wychodzi jeden z kuchni, żeby szybko kasę obsłużyć często. Masz takie, dole, dobra, muszę szybko wiedzieć, co chcę zamówić, a przed kioskiem se postoisz, o, może to chcę, a jeszcze lody i w ogóle fajnie jest. Tego typu rzeczy są zarąbiste. Kasy samoobsługowe robią robotę.
zredukowanych. McDonald's znalazł się pod ostrzałem, kiedy oskarżano go o plagę otyłości, bezrobocia, czy też
Plaga otyłości. To przestań żryć, k***a.
kolejne akcje próbujące ratować wizerunek nie do końca radziły sobie najlepiej. Próbowano ograniczać szkodliwe produkty, czy też wycofując restauracje z państw niestabilnych. W 2006 roku został wprowadzony nowy wizerunek restauracji, który możemy oglądać aż do dziś.
Ten bardziej clean, restauracyjny look jest lepszy, dużo, niż taki plastikowy, kurde, z cyrku wręcz. Natomiast i tak nie chciałbym tam zasiadać.
Podjęto wielu prób
Ale czuć, że McDonald's stał się trochę bardziej taki, daje ci vibe troszeczkę porządniejszego miejsca niż jakiegoś gówna z kartonu, w którym możesz kupić gówno z kartonu,
na celu ograniczenie zużycia śmieci, ratowanie środowiska naturalnego, czy też promowanie recyklingu.
które smakuje jak gówno z kartonu.
McDonald's cały czas podkreśla, jak ważne dla niego są cele społeczne. Nie jest to nic dziwnego. Z wartością dochodzącą do niemal 30 miliardów dolarów I z wzrostem, który od wielu lat cały czas zadziwia analityków, McDonald's stanowi gigantyczną siłę, która może zmienić świat. A jeśli chcecie wiedzieć, czym polega sukces McDonald's z poziomu finansowego, zapraszam na kanał mojego znajomego Damiana, który właśnie wrzucił swój film na temat tego, jak zarabia McDonald's.
Te.
Zapraszam, link
Franczyza, nie? U nas chyba jest. Nie wiem, w Stanach pewnie to wszystko jest oficjalne. Ogólnie dużo tych marek raczej na franczyzach leci niż na otwieraniu się oficjalnie, centralnie z własnej ręki w nowych krajach.
znajdzie się tu lub tu. Ataki na pozycję światowego magnata są coraz częstsze, no i nie bez powodu. Internet coraz i ruch zapala się dyskusją dotyczącą wątpliwych działań sieci McDonald's. Złe traktowanie pracowników, głównie wynikające z kiepskich środków bezpieczeństwa, kończy się dla wielu poparzeniami i innymi uszkodzeniami.
Uuu.
Zazwyczaj za pensję, która jest po prostu niska.
O nie, te pieniądze są śmieszne, ja współczuję tym ludziom. Jak sobie pomyślę o tym, że po moich humanistycznych zainteresowaniach mógłbym tam skończyć i fryty przewracać. O chłopie, jeszcze te posiłki pracownicze, więc stajesz się gruby przy okazji. Nic fajnego, kurwa. Nie dość, że zostajesz grubasem pracując w Macu, to jeszcze do tego biednym grubasem. Jak ktoś pracuje w Macu dłużej niż miesiąc i wytrzymuje, to szanuję psychikę.
I innymi uszkodzeniami. Zazwyczaj za pensję, która jest po prostu niska. W szczególności mówią o tym pracownicy z Ameryki, którzy to najczęściej atakują McDonald's. Ważnym, jeśli nie najważniejszym, jest działalność McDonalda w Amazonii. Od dekady pojawiają się już poważne oskarżenia wobec firmy, głównie poprzez niszczenie lasów i tworzenie na nich upraw i plantacji. Tempo i metody, które wybiera McDonald's, odbijają się bardzo niekorzystnie na środowisku naturalnym. Przyczyniają się do wielu zniszczeń, przesiedleń czy też pożarów, o których ostatnio było głośno, które mają oczyścić teren. Wiele oskarżeń pada również dotyczących traktowania zwierząt, które przetrzymywane są w okrutnych warunkach. Każdy z nas zna logo McDonald's. Logo McDonald's jest jednym z najbardziej rozpoznawanych logo na świecie. Niewyobrażalne wręcz tempo wzrostu stawia pod dużym znakiem zapytania to, co może się wydarzyć. Bowiem kto wie, co dokona nasz poczciwy klaun z nielimitowanym dostępem do pieniędzy. Zapraszam Was raz jeszcze, żebyście zobaczyli kanał mojego znajomego. Tu znajdziecie do niego link, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Cześć!
Fajny materiał, podobał mi się. No i tak właśnie to było z tym Makiem. Daj znać widzu z YouTube'a w komentarzu, ile razy w miesiącu zdarza ci się zjeść McDonalda. Bo ja w sumie muszę przyznać, że tak raz, dwa w miesiącu na pewno.